Mamy 29 maja, jesteśmy na miejscu, gdzie został porucznik Pogonowski przyniesiony do stodoły. Ta stodoła jest, tutaj była, jest inna stodoła, a stodoła, która była wcześniej w tym samym miejscu, to jest już kolejna stodoła. I w tym miejscu porucznik Pogonowski po prostu wyzionął ducha, tak można powiedzieć. Także tutaj 15 sierpnia 1920 roku tutaj mamy to miejsce. Nad tym miejscem objawiła się Matka Boża.